Siemaneczko, jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie. Dzisiaj kolejny dzień moich wojaży z oknami, z całym frontem okiennym. Ostatni film zakończył się tym, jaki mam plan na działanie. Zniszczyłem to środkowe okno, po prostu mi pękło. Te dwa okna zdemontowałem, prawie że zdemontowałem. Jeszcze to jedno mi zostało do wysunięcia, ale dzisiaj zajmę się ściągnięciem tej listwy, sklejeniem tych dwóch okien i to trzecie duże również posklejam, tak żeby ono w całości tutaj mi pasowało, dopóki nie uda mi się znaleźć nowego. No i tak to wygląda. Także na dzisiejszym filmie kleimy te dwa okna, demontuję tą listwę, czyszczę, przygotowuję się do montażu jakby z nowym oknem, tym środkowym. Jeżeli mi się nie uda, to do kolejnego wyjazdu po prostu połatam to w taki sposób, żeby ono trzymało się kupy tutaj na miejscu i tyle. Mam nadzieję, że będzie się to trzymało kupy. Słuchajcie, jak mogliście zauważyć lub nie, ja w tym momencie odkręciłem sobie wszystkie śrubki. Tu mam trochę syf, ale nawiało. Te wszystkie śrubki odkręciłem tutaj z tej listwy i ta listwa jest teraz tylko przyklejona jakby no klejem jakimś uszczelniającym. No i ja muszę sobie to zerwać. I zobaczcie, kwestia jest taka, że te okna, jak widzieliście poprzedni film, to wiecie, a jak nie, to one są w tą listwę tak wsuwane. Może tu będzie coś widać. To okno jest na tej listwie tak wsuwane, że to się tutaj rusza, tylko to mi się co jakiś czas po prostu jakby w tej listwie no blokuje, nie chce się przesunąć. I dlatego jak tak prężyło, wczoraj złamałem, jakby pękła mi ta duża pleksa tutaj na tym dużym oknie, no bo jakby te naprężenia i tak dalej, no niestety tak wyszło, że to okno mam po prostu rozdupcone. I teraz chciałem to okno wczoraj również wysunąć tą listwą do samego końca w tamtą stronę, ale no niestety ono się tutaj gdzieś blokuje, dlatego teraz jak już odkręciłem wszystkie te śruby, to ja sobie wezmę, wybaczcie ten hałas w tle, ale Zuzanna kosi trawę, no to po prostu muszę to zdjąć i razem z tą listwą zdejmę sobie ten plastik, żeby móc te dwa okna, tak jak wspomniałem wcześniej, skleić. I tutaj będziemy czyścić tą listwę, to miejsce na tą listwę i w ogóle, żeby później elegancko to sobie tutaj przymontować. Także ja teraz postaram się oderwać tą listwę i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dam Was tutaj i w tym momencie ja sobie tą listewkę spróbuję podważyć moim młoteczkiem, na którym jest, no, jak w każdym prawie młotku dekarskim do wyciągania gwoździ, taki ziomek. No to ja będę tutaj próbował tą listwę podważyć i odkleić w sumie, no bo to się trzyma na tym kleju tylko. Ale to zobaczcie.
To białe wszystko to jest klej. Ale tam jest przygnite delikatnie pod tym. Brudne i w ogóle hardkorowe. Najgorszy moment to będzie czyszczenie tego wszystkiego. Młoteczek do podważania i nożyk do obcinania. I teraz tak, słuchajcie, na tej listwie jest ten biały klej, który już mówiłem wam, że również taki silikon był tutaj na tych oknach, czyli tak jakby ktoś to kleił wcześniej. I tutaj również jest czarny taki klej i biały silikon taki elastyczny. Czyli obstawiam, że już ktoś tą listwę kiedyś demontował, kleił te okna i montował to z powrotem, dlatego one się tak porozklejały. Takie jest moje przypuszczenie, pewności nie mam. Ja w tym momencie muszę całą tą listwę wyczyścić na elegancko, wyczyścić to miejsce po tej listwie na przyczepie, pokleić te okna i zamontować to z powrotem. A najważniejsze znaleźć to środkowe okno. Także jeżeli macie takie okno gdzieś albo wiecie, kto takim handluje, to dajcie znać, być może ta informacja będzie dla mnie tutaj po prostu zbawienna. Dobra, i teraz słuchajcie, mam to przygotowane w ten sposób. Do tego muszę przykleić to. Do tego muszę przykleić to. To muszę złapać w jedną całość i przykleić tamto. Wyczyścić tą listwę, miejsce po listwie i po prostu zmontować z powrotem. Bez klejenia tej listwy do przyczepy wstępnie, ponieważ no i tak będę musiał to zdjąć tak naprawdę po to, żeby to środkowe okno, jak znajdę, wymienić, tak? Więc szkoda by było to przyklejać tak na stałe, a później po prostu od nowa to rozklejać, czyścić i tak dalej. Wydaje mi się, że to by było no już nierozważne. A że do najbliższego wyjazdu już niedaleko, to muszę po prostu to dosztukować. Te dwa okna będą zrobione na tip-top, mam nadzieję, że tak będzie. I tylko to środkowe, które będzie poklejone i wizualnie wyglądało będzie brzydko. Również jakby zabezpieczać dziurę jakby okienną będzie przyczepy, żeby no, jakby no nie było dziury, nie padało do środka i tak dalej. Więc to mnie dzisiaj czeka. No dobra, słuchajcie, jak widzieliście, ta robota za mną. No jak na 20-letnią przyczepę to wygląda jak nówka sztuka. Także miejsce do klejenia listwy już jest przygotowane. Teraz muszę wyczyścić tą listwę.
No i słuchajcie, po kilkunastu minutach wyczyściłem może 1/3 i tak nie tak dokładnie i będzie to bardzo, bardzo trudne, żeby to doczyścić tak idealnie. Natomiast wydaje mi się, że jak z grubsza ten klej ściągnę tak w 90% czy 80% i później nałożę dużo świeżego tego uszczelniacza, to po prostu będzie się to trzymało, bo jest to po prostu dalej klejąca rzecz, więc w sumie w niczym nie będzie przeszkadzać. Prawdopodobnie zwiążę to z kolejnym uszczelniaczem razem i będzie git. Także tutaj delikatna fuszerka, ale no idealnie 20-letniej listewki bez profesjonalnego zakładu to chyba się nie da zrobić, także działam. Dobra, słuchajcie, wygląda to tak. Jeszcze to postaram się benzynką trochę doczyścić, ale no jest prawie że nówka sztuka, także zaraz biorę się za klejenie okien. Po wojażach z listwą nadszedł czas na okno. To małe oczywiście. Trzeba było je wyczyścić. Najlepiej zrobić to ekologicznym środkiem do czystości, do czyszczenia okien, dostępnym na zdrowyzont.pl. Zapraszam serdecznie. I tak, trzeba było tu wyczyścić ten stary klej, odtłuścić, umyć okno od środka, ponieważ już nie będzie takiej możliwości. Tą drugą wewnętrzną część oczywiście też trzeba było wyczyścić ze starego kleju i odtłuścić i umyć. I w tym momencie będę nakładał klej, zakładał jedno okno w drugie i jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, tutaj okno na boku miałem odłożone, pospinane tymi klamerkami. No i ono sobie już wyschło. W instrukcji obsługi jest, że po 20 minutach łapie, a po 50 całkowicie. Więc ja teraz sobie te zaciski zabieram do drugiego okna, które przed chwilą właśnie czyściłem w tym czasie. Dobra, słuchajcie, witam Was znowu tutaj pod daszkiem, bo w tym miejscu schną mi te okna. Jedno już wydaje mi się, że doschło ładnie, bo już minęła dobra godzinka. Tutaj te zaciski również już można zdjąć. No i po wyczyszczeniu i sklejeniu taśmą klejącą tego dużego okna, tam mam to na stoliku, zaraz Wam pokażę, jak wygląda to okno w tym momencie. Będziemy wklejać tą wewnętrzną szybę. No i taka mnie refleksja tutaj nachodzi, że no żałuję bardzo, ale no niestety co się odwlecze, to jakby co się stało, to się nie odstanie. No żałuję, ale gdybym wiedział, że taka robota będzie mnie czekała, to ja bym od razu tą listwę całą zdemontował z tymi wszystkimi oknami i by było mi łatwiej po prostu się tego wszystkiego pozbyć, skleić to i zamontować na nowo. No ale chciało się zrobić to prościej, trochę usprawnić sobie i tak to wyszło. Także zostało mi do sklejenia to ostatnie duże okno i montaż na przyczepie. Okno sklejone taśmą. Teraz przystępujemy do klejenia tym akrifixem tej szyby wewnętrznej. Wygląda to tak, że trzyma się całości. Całość w kupie. Także zobaczycie sobie teraz szybkiego timelapsika kolejnego, jak kleimy to razem.
Wygląda to tak. Klamerkami złapałem dookoła tam, gdzie mogłem. Wydaje mi się, że będzie ok. Ten klej dosyć szybko łapie takie pierwsze sklejenie, więc w miejscach, gdzie te klamerki mi nie dochodziły, to po prostu przytrzymałem trochę ręką. Chciałbym tutaj szanownemu teściowi podziękować za pomoc, bo akurat tutaj się zjawił na działeczce i mi pomógł trochę przytrzymać, poradzić i tak dalej, więc tutaj trochę podziałaliśmy razem. I jak mi się to sklei, to będzie już jednolitą całością tak naprawdę i będzie można to montować na przyczepie, także i dla Was za chwilę, a ja za godzinkę wrzucam to wszystko na przyczepę. No i dobra, słuchajcie, temat wysechł. Tutaj jest Brownie, piesio, kochany. Listwę naciągnęliśmy tutaj już na to jedno okno. Teraz będę zakładał, montował na tej listwie już jakby wszystkie trzy te okna i w całości przyłożę to po prostu do przyczepy i przykręcę tą listwę. Także działa. No i tak, zobaczcie, okna są na listwie. W całości wygląda to tak. I w takiej formie chcę to przykręcić do przyczepy. Sukces, prawie że stuprocentowy. Okna na swoim miejscu, wkręcam ostatnie śruby, listwę na ostatnie śruby. Nie kleiłem tego, tak jak wspominałem wcześniej, ponieważ jak znajdę to środkowe okno, to będę chciał je wymienić. Jeżeli nie, to tutaj wjedzie jeszcze folia ochronna i tak wtedy wpuszczę ten klej, ale poszukam tego okna mimo wszystko. Także na ten moment wszystkie szyby sklejone, lewe i prawe okienko ostatecznie są no, zrobione tip-top, picobello bym powiedział. No, gdyby mi nie pękła ta szyba i bym wiedział od samego początku, że muszę to wszystko w cholerę rozmontować, to pewnie całość wyglądałaby sprawnie. Ja teraz jestem jedno okno do tyłu. No ale takie jest życie, także ja kończę swoją robotę. Dziękuję za to, że byliście na tym filmie. Dajcie łapę w górę, subskrybujcie i czekajcie na nasz wyjazd, bo dzięki temu, że zmontowałem to okno i skleiłem, to możemy już w piątek sobie wyjechać, więc jedziemy podbijać świat. Elo!